Są takie książki w historii fotografii, które sprawiły, że zaczęliśmy o fotografii myśleć inaczej. Skończyły jakąś epokę w jakiejś konwencji fotograficznej i otworzyły odbiorców na coś nowego. Między innymi taką książką są Amerykanie Roberta Franka. Amerykanie Roberta Franka byli wydani pierw we Francji, był francuski wydawca, ponieważ yy, Ameryka nie była gotowa na tą książkę. Te obrazy były dla Amerykanów yy, bolesne, ponieważ pokazywały Amerykę nie cukierkową, nie piękną, jak z reklamy, ale pokazywały to, co opinia publiczna chciałaby ukryć. Yy, no, to akurat obraz się bardzo dobrze trafił. Obnażała słabości Ameryki, rasizm, yy, pokazywała... Yy, Frank pokazywał to wszystko w taki sposób raw, taki surowy. A wtedy fotografia, wiecie, czarno-biała szczególnie, to było coś w rodzaju sztuki. Wszystko miało być pięknem, które odbiorca, galerzysta, kolekcjoner powinien podziwiać. A Frank przekrzywia yy, horyzont, przekrzywia perspektywę, fotografuje z biodra. Fotografie mają pełno kontrastów, mają duże ziarno, jest bezpruderyjny w stosunku do rzeczywistości i właśnie ta surowość tych obrazów, ta ich bezpośredniość i nie bałwochwalczy stosunek w stosu- do kraju, który fotografuje, wręcz przeciwnie, mówienie jak jest, sprawiło, że Amerykanie Franka stali się jedną z najważniejszych książek w historii reportażu fotograficznego. Bardzo serdecznie polecam. To jest książka, która zawsze jest dostępna, ponieważ jest jednym z największych światowych bestsellerów fotograficznych. Robert Frank, Amerykanie. Link, znajduje się ta książka oczywiście w spisie lektur Karola. Link do pobrania pod filmem. Zachęcam serdecznie, życzę miłego dnia i w przerwie w pracy wpisujemy Robert Frank i scrollujemy. Frank jest zresztą bardzo ciekawy, bo później poszedł w film i to był w ogóle bezkompromisowy koleś. Później poszedł w film, w jakieś inne rzeczy. To on nigdy nie był artystą, który wyczuwał, co jest potrzebne. Bardzo lubię śledzić jego karierę i wracać do jego pracy. Cześć, trzymajcie się.